Czy wiedziałeś, że te paseczki na twoich paznokciach mogą wołać o pomoc? I że twoje zawsze zimne dłonie to nie tylko fanaberia albo kwestia wieku? Dziś ujawnię coś, co może wszystko zmienić. Jak odbierasz drobne sygnały, które codziennie wysyła ci twoje ciało? Słuchaj, założę się, że już słyszałeś, jak ktoś mówi: ach, po 50 to normalne mieć rzadsze włosy, albo zimne dłonie to przecież normalne. A co jeśli powiem ci, że istnieje ukryte powiązanie między wszystkimi tymi sygnałami i że być może, tylko być może, to wcale nie jest takie normalne? Opowiem o czterech sygnałach pojawiających się na twojej skórze, włosach i paznokciach, kiedy twoje ciało desperacko prosi o minerał, którego prawdopodobnie nawet nie podejrzewasz, że ci brakuje. Te sygnały są jak tajny kod, którego twój organizm używa, żeby się z tobą komunikować. Może cię to zaskoczyć. Nawet mieszkając w krajach takich jak na przykład Brazylia, gdzie zgodnie z prawem każda sól musi zawierać jod, miliony ludzi wciąż mają niedobór tego minerału. Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że ponad 2 miliardy ludzi na świecie nie otrzymuje wystarczającej ilości jodu. I to nie dotyczy tylko biednych krajów, nie? To dzieje się nawet w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Europie. Ale dlaczego to dzieje się tuż pod naszym nosem? Odpowiedź cię zaskoczy. Wielu ludzi dziś unika soli z powodu wysokiego ciśnienia i doskonale to rozumiem. Inni zamienili zwykłą sól na te bardziej wyszukane, jak różowa sól himalajska czy sól morska, które są świetne. Ale tu pojawia się problem. Większość z nich nie zawiera jodu. A jeśli nie jesz dużo ryb ani owoców morza, no cóż, wtedy sprawa naprawdę się komplikuje. Teraz zwróć uwagę, bo pokażę ci dokładnie, jak twoje ciało próbuje cię ostrzec. To są cztery sygnały, które możesz zobaczyć w lustrze już dziś. Pierwszy sygnał, i ten tutaj jest najbardziej wymowny. Twoje paznokcie mają pionowe kreski. Spójrz teraz na swoje paznokcie. Widzisz cienkie paseczki, które biegną od nasady aż po czubek. To się nazywa bruzdy pionowe. Wiesz, czemu się pojawiają? Jod jest jak paliwo dla twojej tarczycy, tej gruczołu, który znajduje się tutaj na szyi i jest praktycznie termostatem twojego ciała.
Kiedy brakuje jodu, tarczyca pracuje wolniej, jak silnik bez wystarczającej ilości paliwa. A kiedy to się dzieje, twoje ciało zaczyna oszczędzać energię na produkcji nowych komórek, w tym komórek paznokci. W rezultacie paznokcie mają słabsze przebarwienia i łatwiej się łamią. To dosłownie twoje ciało mówi: słuchaj, nie jestem w stanie wykonać pełnej pracy, bo brakuje mi materiału. Jeśli myślisz, że to niepokojące, poczekaj na kolejny objaw. Drugi objaw, ten tutaj wiele osób ignoruje. Zawsze jest ci zimno, zwłaszcza w dłoniach i stopach. Założę się, że znasz tę sytuację. Jesteś w grupie znajomych, wszyscy narzekają na upał, a ty siedzisz skulona, bo jest ci zimno. Albo twoje ręce są zimne nawet w ciepłe dni. I ludzie nawet to komentują, kiedy się witają. Wiesz, co może się dziać? Twoja tarczyca jest odpowiedzialna za regulowanie twojej wewnętrznej temperatury. To tak, jakby była termostatem w twoim domu. Kiedy nie działa prawidłowo z powodu braku jodu, to tak jakby ten termostat był zepsuty albo rozregulowany. Twoje ciało po prostu nie jest w stanie wytworzyć wystarczająco dużo ciepła, zwłaszcza na kończynach, takich jak dłonie i stopy, gdzie krążenie jest już naturalnie wolniejsze. To nie fanaberia ani kwestia wieku. To może być sygnał, że ciało prosi o pomoc. Są jeszcze dwa sygnały, które stają się bardziej oczywiste, gdy wiesz, na co patrzeć. Trzeci sygnał. Ten tutaj frustruje wiele osób. Twoja skóra jest sucha i opuchnięta. Ile kremów już próbowałeś? Ile cudownych produktów na suchą skórę już wypróbowałeś? Jeśli już próbowałeś wszystkiego, a twoja skóra nadal jest bez życia, sucha, albo zauważyłeś, że twoja twarz jest bardziej opuchnięta rano, zwróć uwagę. Kiedy tarczyca pracuje wolniej z powodu braku jodu, nasza skóra odnawia się znacznie wolniej. To tak, jakby stare komórki stawały się tam leniwe, przez co skóra wygląda na matową i suchą, bez blasku. A co z tym obrzękiem? Zwłaszcza na twarzy, rano. To się dzieje, ponieważ wolny metabolizm sprawia, że organizm zatrzymuje więcej płynów. To inny rodzaj obrzęku niż ten spowodowany nadmiarem soli. Jest subtelniejszy i bardziej uporczywy. Ale jest jeszcze jeden ostatni objaw, który najbardziej przeszkadza wszystkim. Czwarty objaw. Co najbardziej rani poczucie własnej wartości. Czy twoje włosy są rzadsze lub bardziej łamliwe? To chyba najbardziej boli w sercu, prawda?
Gdy zauważasz, że włosy, z których byłeś dumny, już nie wyglądają jak dawniej. Włosy stają się cieńsze, łatwiej się łamią albo zauważasz więcej wypadających włosów podczas kąpieli na szczotce. Wiesz, dlaczego tak się dzieje? Mieszki włosowe są bardzo wrażliwe na hormony tarczycy, a gdy tych hormonów brakuje z powodu niedoboru jodu, ich poziom spada. To tak, jakby harmonogram wzrostu włosów został zaburzony. Włosy rosną wolniej, stają się słabsze i cały naturalny cykl zostaje zakłócony. Jeśli rozpoznałeś u siebie niektóre z tych objawów, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Zanim zaczniesz biegać za drogimi suplementami lub skomplikowanymi zabiegami, wiedz, że istnieją proste i naturalne sposoby, aby to rozwiązać. I co najlepsze, prawdopodobnie masz już dostęp do niektórych z tych rozwiązań w swojej kuchni. Jeśli lubisz ryby, jesteś już na dobrej drodze. Ryby takie jak dorsz, łosoś i sardynki to prawdziwe skarbnice jodu. Krewetki też są fantastyczne. Mam tu mało znaną wskazówkę. Filet z dorsza dostarcza więcej jodu, niż potrzebujesz przez kilka dni. Dla osób bez ograniczeń jajka są wspaniałym i przystępnym źródłem, zwłaszcza żółtko, które zawiera najwięcej składników odżywczych. Dwa jajka na śniadanie już robią dużą różnicę. Nabiał również bardzo pomaga. Szklanka mleka lub kubeczek naturalnego jogurtu dostarcza już dobrą ilość jodu. A ten serek na podwieczorek może ci pomagać bardziej, niż myślisz. A teraz, jeśli lubisz japońskie jedzenie, masz szczęście. Wodorosty morskie to absolutni mistrzowie, jeśli chodzi o jod. Ten nori, który jest w sushi, to doskonałe źródło. Ważna wskazówka. Nie przesadzaj z wodorostami, ponieważ mogą zawierać zbyt dużo jodu. Wszystko ma swoje granice. I oczywiście nie możemy zapomnieć o soli jodowanej. Ale tutaj musisz być sprytny. Kiedy kupujesz sól, zawsze sprawdzaj na etykiecie, czy jest wyraźnie napisane sól jodowana. Sole gourmet, nawet jeśli są bardzo dobrej jakości, często nie mają dodanego jodu. Niektóre osoby mogą skorzystać z suplementów jodu, zwłaszcza te, które nie są w stanie włączyć tych źródeł do swojej diety. Ale tutaj ważna jest ostrożność. Specjaliści zalecają, aby suplementacja odbywała się pod nadzorem, ponieważ zarówno niedobór, jak i nadmiar jodu mogą powodować problemy z tarczycą.
Jeśli rozważasz suplementację, wybieraj opcje z umiarkowanymi dawkami, zazwyczaj od 150 do 300 mikrogramów dziennie. Unikaj produktów z wysokimi dawkami, mogą być bardziej szkodliwe niż pomocne. Niektóre osoby są bardziej narażone na niedobór jodu. Jeśli jesteś wegetarianinem lub weganinem, musisz być bardziej uważny, ponieważ główne źródła jodu pochodzą ze zwierząt lub z morza. Osoby stosujące bardzo restrykcyjne diety lub całkowicie eliminujące sól z diety również mogą być narażone na ryzyko. Jeszcze jedna ciekawostka. Osoby jedzące dużo brokułów, kalafiora, kapusty i surowej soi mogą mieć większe trudności z przyswajaniem jodu. Ale spokojnie, nie musisz przestawać jeść tych warzyw, które są bardzo zdrowe. Po prostu dobrze je gotuj i dbaj o urozmaiconą dietę. Jeśli zauważyłeś kilka z tych objawów i ci przeszkadzają, warto porozmawiać z lekarzem. Proste badanie krwi może pokazać, jak działa twoja tarczyca. Główne badania to tyreotropina, T3 i T4. Pamiętaj, że te objawy mogą mieć także inne przyczyny. Na przykład ciągłe odczuwanie zimna może być spowodowane anemią lub problemami z krążeniem, a łamliwe paznokcie mogą wynikać z niedoboru innych witamin. Dlatego ważne jest, aby patrzeć na cały obraz i w razie potrzeby zasięgnąć porady specjalisty. Oto, co najbardziej mnie w tym wszystkim porusza. Drobne zmiany potrafią odmienić twoje życie. Co powiesz na to, żeby zacząć od włączenia ryby do diety przynajmniej 2 razy w tygodniu albo spróbować tej gotowanej jajka na podwieczorek? A jeśli jesteś na tym etapie życia, kiedy musisz lepiej zadbać o swoje zdrowie? I spójrz, wszyscy dochodzimy do tego etapu. Zwracanie uwagi na te sygnały, które daje ciało, to troskliwy sposób dbania o siebie. Nasz organizm jest mądry i zawsze próbuje się z nami komunikować. Czasami musimy tylko nauczyć się słuchać, co on mówi poprzez te drobne sygnały. Oto moja sugestia. Obserwuj dziś swoje sygnały. Przyjrzyj się swoim paznokciom. Poczuj swoje dłonie. Oceń swoją skórę i włosy. Możesz to nawet zapisać na kartce. Następnie wprowadź kilka zmian w swojej diecie, dodając więcej źródeł jodu. Za 2 miesiące przeprowadź tę samą ocenę. Założę się, że będziesz zaskoczony zmianami. Może się okazać, że twoje paznokcie są gładsze, dłonie mniej zimne, skóra wygląda lepiej, a ty masz nawet więcej energii na co dzień. I pamiętaj, dbanie o zdrowie nie musi być skomplikowane. Czasami to właśnie najprostsze zmiany przynoszą najlepsze rezultaty.
Należy zwracać uwagę na sygnały ciała i działać z troską oraz mądrością. Twoje ciało codziennie mówi do ciebie poprzez te sygnały. Pytanie brzmi, czy słuchasz? Czy ten film otworzył ci oczy na te ważne sygnały, które daje twoje ciało? Nie zapomnij zasubskrybować kanału i podzielić się tym z przyjaciółmi, którzy mogą skorzystać z tych informacji. Również twoje zdrowie i ich zdrowie mogą od tego zależeć. Do następnego filmu.